Cześć, witajcie, ja jestem piteroix, a jest ze mną mój przyjaciel Mateusz.
Witam.
A to jest specjal na kolejny już chronologiczny 1000 na moim kanale, czyli czwarty 1000 Smoothie Challenge. Tak, pokrótce objaśniam zasady. Mamy tu jakieś różne artykuły spożywcze, warzywa, owoce, napoje, sól, przyprawy, cebula, ciastka, jogurty i jeszcze kwas chlebowy i ocet.
Cebula.
I tutaj mamy miskę z losami. Będziemy losowali na ślepo. Wrzucamy do swoich blenderów, tak? Dobrze mówię blenderów.
No tak, odpowiadamy.
I miksujemy, potem staram się to wypić. Co się z tego, co się stanie, co nam wyjdzie z tego, zobaczymy po fakcie.
No zobaczymy. Pierwszy losujesz.
Dobra, pierwszy losuję, bez zbędnego gadania, ale jeszcze powiem tylko jedno, że dziękuję wam bardzo, że jesteście i przepraszam was za te moje długie przerwy na kanale. Trudno mi obiecać regularność, ale postaram się jak najbardziej dać się wszystko, żeby pomimo wszystkiego, pomimo wszystkich trudności, problemów, tak samo teraz tam kamera się wywróciła przed nagrywaniem i też był problem, ale dajemy radę. Dobra. O matko, to jest stres.
Tylko jedno wyciągaj.
Jeszcze mamy nic. Są losy, że nic jest, nie? Jogurt.
Jogurt.
Jogurt czekoladowy. Dobra, czekaj, to może jakoś to...
No.
W sumie nie wiem, to będziemy rozmiksowali, czy...
Nie, no. Wszystko się rzucić już.
Dobra, biorę jogurt. Marki Marka.
Jogurt marki jogurt. Rzucaj ten papierek tam, gdzieś za kamerę.
Zaraz, spoko. A papierek?
No.
To rzucaj, to się posprząta. Dobra. No, nalałem sobie.
Jogurcik to w sumie spoko.
No, już sobie tego jogurcik, ale z jakimś octem to będzie niezbyt, to będzie korzystne.
Więcej pewnie. Cebulą, obyś miał cebulę.
Więc chyba już nie będzie potrzebna łyżka, nie?
No nie, już nie.
Dobra, ja to gdzieś biorę. Za kamerę to już losuj swoje.
No i co?
Cebula.
Brzoskwinia.
Brzoskwinia. <laughs> Ty brzoskwini nie lubisz.
No.
Mam brzoskwinię marki też brzoskwinia.
Mokre.
Z puszki. Ten jogurt, powiem tak, jeszcze nalaliśmy troszkę wody wcześniej do tego blendera, żeby łatwiej się blendowało. I ten jogurt z tą wodą wygląda tak trochę...
Dużo tego rzucać?
No, z 3 albo więcej, a więcej, bo to musimy potem mieć z czego pić, nie? Tego soku może trochę nalać, ja właśnie pewnie lubisz tego soku.
No, to lubię.
No jeszcze więcej, w sensie, no żebyś miał co blendować tam.
Rzuciłem na swój z przodu.
Co mówisz?
Z przodu nic mi nie spadło tego.
Nie wiem, jak spadnie to trudno. Okej, to połóż gdzieś tam, można podłodze położyć. W sumie ja nie przyjdę, chodzimy daleko. Okej. No dobra, póki samy brzoskwinie.
To wstawię na bok całkiem na razie.
No, ja też postawię na bok. Póki co mamy brzoskwinie i jogurt, więc w sumie spoko. A tam w ogóle zastosowaliśmy myk od 5 sposobów na czyli blender taki jakby i ten talerz papierowy na to. Spoko opcja. Dobra, losujemy dalej.
Cebula, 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 cebula.
Nie ma cebuli żadnej, zobaczysz, że to nie jest cebula.
Woda.
No. Nie.
Szklanka wody, tylko że mam jogurt rozwodniony totalnie, ale spoko.
No, coś lepsze niż cebula.
Ej, tu wleciało się pieni, nie wiem, o co chodzi, ale spoko.
O, damn.
Oh, damn, son. Where you found that?
Jeden mam.
Uwaga, cebula.
Banan.
Banan. No, ogólnie póki co w ogóle patrzcie, jak Mateusz pięknie pokroił wszystko. Jak ładnie to wygląda, po prostu cudownie. Starał się, widać, że profesjonalista.
Rzucę wszystko.
Jakiś czereśniak.
Czereśniaczka.
Myślę, że to było nawet, znaczy no nie wiem, tak już spoko, to mi nie przeszkadzało. Dobra. <clears throat> Kurde, oj sorry. Jogurt z wodą i jeszcze jakiś octem, to nie byłoby dobre.
Banan i brzoskwinia, nawet jest spoko. Frugo.
Frugo!
No.
Nie ma to żadnego product placement, chociaż na YouTube jest bardzo popularne, ale... O, ale jest. Nie wiem, ile tego lać.
Słabo wody można nalać.
No, w ogóle moje smoothie to będzie po prostu takie wodniste, z tego już, to już widzę teraz, że tak to się skończy.
Dobra, stój, już.
Czekaj, coś tam się...
Co się...
Myślałem, że coś się stało z aparatem, ale wszystko jest w porządku.
Mikrofon.
Już się martwię naprawdę, bo to jest taki ciąg jakichś przykrych zdarzeń, że to... Cebula.
Nic.
Nic. A, kurde. Nic, to jest dobry los. Jeszcze sobie można... Cytryna.
Cytryna. No nie, widziałem C, już myślałem, że cebula.
I też pokażę trochę, jak to wygląda u was. Nie wiem, czy na pewno nic nie widzicie tak lepszego, ale spoko. I bierzemy cytrynę w sumie z skórką. W sumie zdrowa i pestkami.
No.
Dobra, nie wiem, ile tej cytryny będzie kwaśne teraz. Wszystkie czy?
No rzuć wszystko już. Ja wszystko rzuciłem.
O, to jest takie... O, to zostawię.
No.
Dobra. Ale kwaśne będzie. Ale fajne. Ale tak ciekawy będzie posmak tego, aż się...
No świetnie.
Oby bez cytryny, tego, cebuli.
Cebuli.
Ale ocet też jest słaby.
Też nie chcę cebuli tylko.
Ocet też nie jest dobry.
Jeszcze ocet przez miody, cebuli.
Jeszcze mam pomidory, cebulę, sól, pieprz.
Nic.
Nic znowu. No póki co on ma brzoskwiniowo-bananowy po prostu koktajl sobie zrobię, smoothie bananowe. Ja pierniczę, no. Dobra, nie, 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 nie. Sól.
No jej.
Sól. Mam już kwaśne, słodkie i sól.
Smacznie.
Nie wiem, ile tej soli wsypać.
Więcej.
Dobra, tyle. Kurde, a to dziwne, to będzie straszne.
Czemu cebuli jeszcze nie <laughs> wysłałeś się cyka?
Póki co takie dziwne, to tak wygląda niesmacznie.
Czekaj, spadło coś.
A pachnie czekoladą, więc no. <clears throat> Ciekawostka. No, ile to będzie? Co to będzie?
Papryka.
Papryka.
Do owoców.
Papryka w proszku. Więc no do owoców, ale nie, to jest dalej jakiś, ma taki, patrz jak fajnie wygląda. O, mało leci tego. O kurde, aleś tego dał.
No nie leciało.
Dobra.
Yummy.
Yummy! W ogóle my takie lubimy takie losowane wyzwania, że tutaj fasolki, tutaj coś tam.
No jakoś tak wyszło.
Sok marchwiowy. Firmy Sok Marchwiowy.
Znowu woda.
Woda, no. Czekaj, tylko żeby nie wylał.
Dobra, starszy z miejsca nie będziesz miał jeszcze kwas chlebowy i ocet doleci to.
No. Ciekawe, czy ja potem to wypiję, nie? Pewnie nie. <clears throat> Porównajcie sobie nasze naczynia. Matiego i moje. No. I cebula, cebula. Cebula!
No.
Cebula! Tak jest! Tak jest!
Cebula i banan.
Tak jest! Tak jest! Znaczy ogólnie cebula nic cebuli złego. W ogóle na moim kanale, jak widzieliście, były challenge i z cebulą, i z octem, i nie wiem, czy jeszcze stąd. Ale Mateusz ma złe wspomnienia strasznie z cebulą, bo może to historię sam powiedzieć.
Nie opowiem tej historii.
Jak to było.
Nienawidzę cebuli.
Nienawidzi cebuli, no. To już jestem spokojny, tylko żeby octu nie wylosować, który właśnie kwas chlebowy. Kwas chlebowy. Kurde, nie, znaczy parę razy w życiu piłem kwas chlebowy, ale rzadko, więc jedni go uwielbiają, drudzy nienawidzą.
No tak dziwnie. Większość nie lubi.
O, ale to śmierdzi.
No.
Znaczy, przepraszam tych, co lubią kwas chlebowy, no.
No teraz nie będziesz miał miejsca.
No właśnie, spieprzyłem właśnie.
Nie będziesz musiał tego mieszać praktycznie. Za dużo lałeś wszystkiego.
No też muszę trochę nalać, żeby nie było tak, że...
Dobrze, przynajmniej nic nie będziesz do wylewania.
Żeby potem nie było osądzeń, że leję sobie sok, a potem kwasu nie naleję.
No już teraz to już nie mam się czego bać. No chyba, że babeczka z cebulą, to już nie będzie kolora.
<laughs> Babeczka z cebulą, a ocet z cebulą? <clears throat> To jest takie już orientalne dosyć. Jakbyś wziął ocet, to byłbym już zadowolony. Ocet.
Ocet.
No, to super.
<laughs> Ej.
Mamy ocet firmy. Ocet to jest ten sam ocet, który piłem wtedy. Co był w ogóle osądzenia, że piłem wodę, że oszukiwałem w ogóle, a potem musieliśmy na pogotowie dzwonić przez ten ocet. A potem słyszałem takie, to jest dziurka w ogóle, możesz to przez dziurkę to lać.
No tylko...
Tylko że ona będzie leciała powoli bardzo. To może ja bym też losowo, a ty tam sobie lej ten ocet, a ja będę losował kolejne.
Będę tak dużo lał.
Nic. No to fajnie wylosowałem.
To nie mogę, no. Ocet i cebula.
A bo jak się to weźmie, to przecież można trochę to otworzyć, czy nie?
Już starczy zaraz.
No, trochę tego mało jest, nie? To kropelkami leci. <clears throat> Jeszcze zostały trzy losy. Została nam tak, babeczka, pomidor i nic, no. Kurde, no to te smoothie moje to będzie takie orientalne. W ogóle patrz, jak to pachnie, ty.
Tak, to jeszcze... Ja jeszcze... No ładnie. Będę miał jeszcze te dwa te.
Wow.
Pewnie wylosuję babeczki i pomidora tyle.
<laughs> A ja nic, no. No tak, bo właśnie to masz jeszcze dwa losy, a ja mam już nic. Znaczy jeden los. No. No, uwaga. Pomidor. Pomidor.
Teraz tego.
Teraz wiem, że to jest babeczka, ale bo widzę to, ale pomieszam i będę miał zamknięte oczy, więc nie będę oszukiwał. O, znowu wziąłem, kurde, szkoda. To wszystko widać, jak się patrzy. Dobra, weź to pomieszaj, żeby nie było. Teraz ostatni los. Dobra. Pyk. Nic.
Babeczka.
I babeczka.
Jedną wrzucę pół.
Jedną tylko?
No bo...
Dobra. I co, możemy już miksować to, blendować od razu.
Pomidor, cebula, tak, brzoskwinia, banan.
Czekaj, pokażę to naszym widzom, co my tutaj upychciliśmy. Prawie. Więc tak. To jest moje. Tak to wygląda z dołu. Dziwna taka warstwa, bardzo jest wodniste. Wiem, że moje smoothie będzie bardzo takie właśnie...
Nie masz nic do mielenia sobie.
No właśnie, no trochę cebuli. A tu będzie mega gęste, w ogóle nie wiem, czy to jest cytryny, tak.
Cebuli, cytryny, nie cebuli.
To będzie bardzo gęsty jest cebula, jak widać, pomidor, babeczka. W ogóle nie wiem, czy... Bo ty masz ten gorszy mikser, nie wiem, czy on to zblenduje właśnie.
No też nie wiem.
Brzoskwinia. No a ogólnie to wygląda miejsce, gdzie nagrywamy teraz. Jest dosyć ciekawe. Dobra. To miksujemy, będziemy blendować teraz to. Tylko ustawię kamerę. Pyk. Dobra, ustawię tak, żebyś zasłaniał okno, dobra. O! Teraz uwaga. <clears throat> Użytkownicy słuchawek. Teraz musicie troszkę...
Co To nie wstawisz nic tutaj?
Nie no, zobaczymy, co będzie, ale jak coś to uważajcie, bo nie wiadomo, czy będzie się chciało muzykę wstawiać.
Dawaj, miksuj pierwszy, zobaczymy, jak ci się zblokuje cytryna.
3... A, dobra. Uwaga. A możesz w sumie nagrywać to, bo to weź tę kamerę, to by sobie można... Chyba dobra, trudno.
Dobra.
Oż piździet. Wylało się.
Już.
Ale jeszcze już się zrobiłem jak?
Po zabawie. No cytrynę nie musisz mielić nawet, możesz zjeść.
Nie no, muszę...
Przyciśnij to.
Ale nie, bo wtedy będzie wyciekało. Nie wiem, czy właśnie to wycieka. Może jakoś to będziemy jeszcze jakoś, nie wiem.
Dobra.
No rób też swoje, bo to i tak. Kurde, trzeba będzie tam było. <laughs> Jak coś, to staw to jakieś cięcie taktyczne.
Pomidor mi się zaczepił.
Dobra, to my to zblendujemy i zaraz wrócimy. Trzymajcie się, zaraz wracamy. O Jezu. Dobra, wróciliśmy po przerwie i podzielimy wam się wrażeniami z naszymi smoothies. Mój jest bardzo rzadki. Tak, rzadki, dobrze. Pachnie czekoladą i cytryną, więc ładnie pachnie bardzo. A Mateusz?
Śmierdzi jak cholera.
Jego śmierdzi octem połączonym. To pachnie trochę jak mięso jakieś, ale to nie mięso. Co tam, czym to pachnie? Z ocet? Z czym? Z cebulą! No tak. <laughs> Z cebulą. I jest takie trochę gęstsze, nie? Ale wciąż daje radę. Dobra, więc to przelejemy sobie do naszych...
Miskę mi przynieś.
Dobra, masz podłogę, nie? To mamy szklanki z Johnny Walkera, więc w ogóle bajeczka. Fu, fu. Znaczy...
Patrz. Pysz.
A to... <laughs> Kurwa, jakbyś się z... No zresztą dobra. To tak jak wymiociny wygląda. Nie, jeszcze, ty.
Nie.
Dobra. Patrz, pokażę wam, jak to wygląda. Daj swoje i daj moje. Czemu to są swoje?
Film.
To jest coś takiego. Nie, tak ja pokażę. Pyk. O.
O!
Patrzcie, to jest moje. Tutaj kawałki cebuli, <laughs> cytryny są. Kurczę, że z tą cebulą.
Chciałbym, żeby chciał.
Bardzo ładnie pachnie i w ogóle wygląda bardzo ładnie, tylko was tego nie widać. A tu jest Mateusza. To trochę wygląda jak gówno, ale nie.
Gówno.
Tak jakby takie ziemniaki trochę tak zmielone. Jest bardzo gęste. I śmierdzi cebulą połączoną z octem. Naraz tak nieprofesjonalnie w ogóle kamerą ruszam razem z swoją ręką, ale spoko. I w ogóle chyba trzymałem <laughs> palec na mikrofonie. Świetnie. I cóż, że ze Szwecji, jak to mówi klasyka gatunku. Dobra. Czekaj chwilę, czekaj.
Przecież...
Wiem, że się wyrywasz do tego zadania ochoczo i z zapałem. Dobra, więc co? Wasze zdrowie, widzowie.
Pij. Ja drugi będę pił.
Pijemy razem.
Nie.
Stuknij ze mną. Coś tam chyba jeszcze, bo ja coś powiedział w szale. Albo wypić całe, nie? To jest w ogóle... Teraz?
Ja nie wiem, czy dam radę całe z cebulą i z octem.
No właśnie to jest na polega challenge. Tylko znowu masz nieszczęście.
No to nie wypiję najwyżej.
Dobra, pijemy. <laughs> Dobre jest.
Dobre?
Znaczy dobre.
O.
Ciekawe. Nie wiem, czy jest takie szklanki, szczerze powiedziawszy.
Się boję zaciąć.
Tylko te kawałki cytryny się ciężko je.
O.
Chociaż łyka weź, no nie wiem.
Wziąłem łyka. Już by łza poleciała.
Bo ja nie mogę tych kawałków cytryny po prostu zjeść. Po prostu sobie staram się połykać. Przypomnę, że się nagrywa. Nagrywa się.
Spróbuj łyka moje, proszę.
Nie, muszę to wypić jeszcze, no.
To wypijesz i spróbuj tego. O, fuck.
Pozwólcie, że po prostu tutaj cytryny po prostu nie będę jadł, bo to są same kawałki te skórki, po prostu nie mogę tego pogryźć, bo...
Ta cebula taki posmak robi. Pyszny, że...
Ach. Dobra, nie wiem, czy to... Bo to trochę długo pewnie będę pił, bo to też nie jest takie... A chcesz moje spróbować? To jest chyba w miarę okej.
No chcę. Spróbuj moje.
Dobra. A jak zmiotuję?
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw się napiję ja i <laughs> zobaczę, jak te...
No to jest takie spoko. Nie? To jest takie orzeźwiające bardzo.
Jak normalne picie prawie.
No prawie. Ale to...
Nie zatykaj nosa.
Jezu, nie, nie mogę tego. Przepraszam, ale...
No dawaj, jeden łyk. Jeden łyk.
Ty też jeden, to jest twoje, a ty wziąłeś jeden łyk.
Nie, nie wezmę więcej. Się zżygam.
No to ja też. Ja też, ja powiem mu tak. Nie. Nie, nie wiem, co tam się stało, jakie reakcje.
A teraz się cieszę, że tą skórę z cytryny ma, <laughs> bo mi poprawia smak. Nie wezmę ani łyka. No spróbuj, proszę. Twoją reakcję chcę zobaczyć.
Nie chcę jej widzieć.
Znowu świetna sprawa. Wtedy żelki rozpuszczane na pizzy.
Nie, nie, to tak śmierdzi, nie.
Szybko łyk.
Ja mam swoje.
Szybki łyk i wyplujesz, dawaj.
Ale nie, nie, bo wtedy wezmę tyle samo, co ty z twojego i swojego, no bez przesady.
Możesz do tego wypluć potem. Ja mogę twoje do końca wypić.
Trochę się szklanki bije w sumie, nie?
Twoje jest dobre.
Znaczy bez przesady. Ale ten kwas chlebowy nie jest taki zły w sumie, znaczy w sensie on tak ładnie to wszystko połączył.
A. Jak po pizza challenge nie mogę jeść żelek, to chyba teraz octu nigdy nie będę mógł zrobić.
To może cebulę sobie popiję octem. Najlepsze rozwiązanie. Ale myślę, że tak byłoby lepsze niż to.
To pewnie te brzoskwinie z octem chyba się zmieszały tak mocno.
<laughs> Brzoskwinie. No, brzoskwinie to jest taki...
Łyczek, dawaj <laughs> łyczka.
Nie! Nie! To śmierdzi, to znaczy to tak... To nawet gorzej niż wymiociny pachnie, naprawdę, to jest gorsze.
Nigdy w życiu. No i znowu nic nie dali, nie, wtedy nie zjadłem, teraz nie wypiłem.
Mam szczęście, bo i w tej pizzy było okej, bo te śledzie po piekarniku one były jeszcze...
Nawet nie chodzi o to, że zwymiotuję, tylko nie mogę tego przełknąć. Oj. Od razu mi łza poleciała, jak tylko to wziąłem.
Łezka wokół. Dobra, to dopij moje. Będzie wtedy challenge zaliczony. Pijemy szklankę na pół.
To weź ten, łyka.
Nie, tego nie piję. Nie piję tego. Moje to jest bardzo dobre, tylko też mi się nie chce tego pić ani jeść, ale dobre jest. Znaczy takie orzeźwiające bardzo jest. No, nic złego tutaj nie ma tak naprawdę.
Się kojarzy z tym. Z jogobellą brzoskwiniową. Tylko że bez cytryny.
A brzoskwini tam nie ma nawet.
No właśnie. Sok marchewki się jakoś zmieszał z tym, z serduszkiem czekoladowym.
Z jogurtem właśnie, no. Jeszcze woda, bo tam jest ten sól trochę.
Nawet pachnie jak taki jogurt.
No. No tak, brzoskwiniowy. No właśnie tak brzoskwiniowy.
Ja miałem brzoskwinie, ale z octem.
<laughs> Ale właśnie nie wiem, wiesz, w jogurtach brzoskwiniowych to tam brzoskwini bardzo mało jest.
Ciekawe, czy kiedyś się zdarzy, że będziesz miał gorsze coś ode mnie.
No. I właśnie, widzowie moi kochani, piszcie w komentarzach propozycje następnych wyzwań. Może w końcu Mateuszowi się uda, bo póki co to nie ma w ogóle szczęścia.
To normalnie można pić.
Nie, w fasolkach Bertiego Botta miałeś szczęście ze mną, bo ja tam prawie się zżygałem.
No tak.
I to ja pamiętam bardzo dobrze. No, a tak to i w pizzy, i teraz to po prostu jest, to nie wiem jak to nazwać, to jest tak złe. Dobra.
Same skóry zostały.
Za to już nie wiem, kurczę, to już od 2011 roku to już 4 lata.
Może się skusić. No łyczka, no. Polecam.
Nie.
Powąchaj.
Nie. Nie, nie będę nic wąchał.
No. 2 na 10.
A jeżeli uważacie, że my tutaj przesadzamy z tym czymś, to zmiksujcie sobie coś takiego samego. Macie recepturę, po kolei wzięliście składniki, uzyskacie ten sam efekt.
Świetna sprawa. Nagrywajcie i wrzucajcie odpowiedzi.
Wypiłem całe z Mateuszem w sumie, ale wypiłem, bo też musiałem dać mu honor, bo tutaj zostało tyle, ale rozumiem go bardzo dobrze.
No.
Więc co, dziękuję, że jesteście już tyle w sumie lat. Dziękuję nowym widzom, że przybywacie, oglądacie moje filmy.
Łezka się wokół kręci.
Łezka się wokół kręci i...
Ale od tego, a nie <laughs> od tego.
<laughs> No, trochę mi jest przykro właśnie, że jest wiele komplikacji z tym moim kanałem i ze mną, ale mam nadzieję, że jakoś to się wszystko wyprostuje, ułoży. Trzymajcie się cieplutko, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, dawajcie propozycje wyzwań. Hejos! Panie Boże.